Model GPT 5.2, czyli następca poprzednich modeli, jest znowu lepszy, wydajniejszy, lepiej koduje, ma większy kontekst, czyli może przetworzyć większą ilość informacji i dużo przyjemniej się z nim rozmawia. Przyznam szczerze, że jest ogromna różnica pomiędzy modelem 5.0 a 5.2 i warto go wykorzystywać. Ale do czego możesz go wykorzystać? Na przykład do, po pierwsze, przetwarzania informacji, ale również tworzenia arkuszy w Excelu. I tutaj bardzo ważna informacja, jeśli masz wersję Pro, warto wybrać model Thinking i dodatkowo możesz wybrać, jak długo system ma myśleć, czy standardowo, czy wydłużenie, czyli może myśleć bardzo, bardzo długo, na przykład kilkanaście minut generować Ci pliki w Excelu. Pokażę Ci, jak może to wyglądać. Wpisuję sobie polecenie i to polecenie dostosowujesz do siebie. Najprościej zacząć po prostu od tego, że wpisujesz to, co chcesz stworzyć albo dyktujesz i system automatycznie postara się to wygenerować. Jeśli nie wygeneruje Ci tego, co chciałeś, no to napisz, co jest błędnie, co nie działa. No i w ten sposób możesz metodą prób i błędów dojść do tego, czego potrzebujesz. W ten sposób właśnie stworzyłem sobie taki arkusz. Na początek przesyłasz strukturę pliku, przychody, koszty, marketing, no i podsumowanie, czyli chcemy mieć tutaj sporo różnych informacji. Wysyłam takie polecenie i system zaczyna myśleć, zaczyna generować nam Excela. I ja zrobiłem to wcześniej, ponieważ trwa to kilkanaście minut i pokażę Ci, jak wygląda wynik takiego zapytania. Tak wygląda wynik. Napisałem, żeby system uzupełnił jeszcze arkusz o przykładowe dane. Możemy sobie pobrać takiego Excela albo go powiększyć i przeglądać go bezpośrednio w ChatGPT. Mamy listę różnych informacji, przychody, one są już uzupełnione. Jest tutaj 110 wierszy, koszty, to samo, marketing, czyli